Weź, no już nagrywamy, czy będziesz już tam...
Prawdziwy Janusz, zobacz.
No, czy gmyrał będziesz coś w tych aparatach swoich?
Reklamówka z recyklingu. Prawilna. Klaps, pierwszy ujęcie, pierwsza scena, pierwsza.
No właśnie, nie ma to klapsa dać.
Dzień dobry wszystkim ze studia ekologicznego. Podoba się dla mnie z tej strony nieKamil
I ja.
i on. Słuchajcie, jakiś czas temu zadaliśmy wam pytanie, jaki jest wasz wymarzony, ulubiony rower szosowy w przypadku, gdy sky is the limit, czyli tak naprawdę mamy nieograniczony budżet. Zdecydowaną większością, w sumie nawet nie wiem dlaczego, ale tak wyszło, wygrało Pinarello Dogma.
Nie wiem, czemu tak wyszło.
Czemu?
Bo Kwiatkowski pewnie jeździ. I to jest raczej unikatowe, nie zobaczysz tego na ustawkach.
No może i tak, ale słuchajcie, taka ciekawostka. Pinarello niedawno wydało swój najnowszy model, który się już nie nazywa F12, tylko najnowszy model najszybszego roweru ich. Jak się nazywa?
Pinarello. <laughs>
<laughs> Nie, nazywa się po prostu Pinarello Dogma F. I teraz uwaga, ich najwyższy model, nie wiem.
A wiesz czemu? Bo trzynastka była pechowa. Napisz do pana Pinarello i się zapytaj czemu.
Tak. Pinarello w swojej najdroższej konfiguracji to jest, pamiętasz z preorderów? To jest około 70 koła.
No, jakoś tak.
69 tysięcy chyba będzie kosztował. Występuje w trzech malowaniach: czarny, wiecznie młody, modny stealth. Się mówi o czarnym czasami, co? Czy nie?
Nie, dla mnie się nie podoba.
Okej.
Ten się podoba.
Jest zawsze najszybszy czarno-czerwony i on jest niby jako model teamowy. I jest czarno-srebrny, też dość ładny.
Ja nie wiem, czy on jest czarno-czerwony, czy on w granat nie wchodzi ten.
Nie.
Te?
No mam napisane Eruption Red. Red to Tomek może...
Ale to granat, bo Grand Ineos Grandier, oni mają ciemne granaty ciuchy i...
Nie, no to jest czarny.
No dobra, no niech tak będzie.
Kto na tym jeździ, wygrywa? Kto co wygrał na tym ostatnim?
Ja nie.
No ja też wczoraj nie.
Na tym jeszcze nic, bo to na przyszły rok jest.
No, a kto na Pinarello gania? Masz taką wiedzę, czy nie masz?
Nie mam.
Nie zapisałeś?
Nie. A ty wiesz, kto gania?
No Kwiatkowski.
Kwiatkowski, no.
No i już.
I Filippo Ganna.
I Onda.
Nie, Ganna i on dobrze gania na tym.
Tak? Słuchajcie, i to jest rower, który według naszej ankiety ponad...
Oj, Geraint Thomas.
Tak, no generalnie... Co ty powiesz? Fajny, no.
Że to chyba ostatni producent, który dołączył do tego klubu, który wstawił tarczę. Bo oni jeszcze w tym sezonie chyba ganiali na zwykłych.
Walczyli. Może, a czy dalej Pinarello, nawet ten nowy model jak zamawiacie, to możecie zamówić w wersji na zwykłych hamulcach bądź na hamulcach tarczowych. Generalnie ten rower nie może się nie podobać.
No ja bym Shimano wstawił.
Jest na Shimano też. Jest na Shimano drugi model, ale u nich najwyższy model w konfiguracji to jest właśnie ten.
No to dla mnie.
To jest taki sam, tylko ma inny osprzęt. Ja generalnie jeżdżę na SRAMie. No i dobra, co masz tutaj dalej ze swoich ukrytych notatek?
Na takich tutaj mam ukrytych notatek.
No to teraz damy o to.
To możemy... To dobra marka?
Tak. I ten rower już trochę powygrywał.
Coś chyba tam...
Nie, no dobra, o wersji limitowanej nie będziemy mówić. I uwaga, przed nami nimi wami. Jaki rower?
S-Works. Specialized.
Specialized S-Works. Nie wiem, czemu chciałem odruchowo powiedzieć Epic, ale Tarmac SL7. I uwaga, są firmy, które wyspecjalizowały się w jakichś segmentach. Przykładowo Scottów sporo się sprzedaje MTB, bo tam jest Nino Schurter i tak dalej.
Tak.
Ale jeżeli chodzi o rowery szosowe, to Tarmac jest takim synonimem najszybszego roweru, może ze względu na to, że najwięcej teamów na tym jeździ. Najwięcej to wygrywało za sprawą najpierw Contadora, później Sagana.
No a teraz Julien Alaphilippe. I jeszcze tam Remco Evenepoel.
Tak, no generalnie jest ich sporo i jeżeli chodzi o sam rower, kurczę pieczone. No piękny, no czarno-czerwony, najszybszy w naszych kolorach.
No mógłby być.
O.
Kopony bym wywalił.
Tak, i dlaczego w ogóle nie będziemy poruszać przy tych rowerach kwestii technicznych? Każdy ma albo Dura-Ace'a, albo Reda Etapa AXS-a, czyli przerzutki bezprzewodowego, albo najnowszego Dura-Ace'a 12-rzędowego.
Ta.
W zależności od firmy Spec produkuje własne koła, które są świetne. Rovala to są wstawione Rowale w Pina nie ma tak rozbudowanego, nie jest tak rozbudowaną marką, to tam były koła DT.
Nie, tam chyba Shimano.
DT były, no były, no.
DT były.
DT, ale co ty powiesz, szarpałby?
Szarpał.
Czemu?
Bo mi się podoba generalnie Spec Tarmac. W każdej wersji mi się podoba Tarmac.
A pamiętasz, co Spec wygrał ostatnio sobie?
Nie, tu mam taką kartkę sobie na moim tablecie mam.
No.
Wiem, że na przykład Julien Alaphilippe wygrał Strzałę Walońską i wygrał Mistrzostwa Świata ze startu chyba wspólnego w tym roku.
No. A kiedy to było?
W tym roku.
Tak?
No, piękną ucieczkę zrobił ten w końcówce.
To jest bardzo fajna maszyna.
Jedno mnie martwi tylko, że Sagan już nie wygrał nic w tym roku i nie wygra na specu.
I już nie wygra. Tak, minus jest tego taki, że mamy zamówionych kilka sztuk tego roweru. Mamy zamówiony jeden pod klienta, który już się zdecydował, a prawdopodobnie nie dostaniemy żadnego, bo nie ma.
To tak fajnie sobie zdjęcia oglądać w internecie.
Nie, no podobno ktoś tam w Europie, nie wiem.
Czyli osłabili nas.
Nie, to wytniemy.
Jak zawsze.
<laughs>
No, szukali nas, no. My zamawiamy, a rowerów nie ma, no.
No.
Co my tu mamy? Tam, to jest marka Canyon.
Jest.
I tu czołowy ich chyba zawodnik, który się chwytał już każdej dyscypliny. Jak się nazywa, pamiętasz?
Pan, który z triatlonu się wywodzi. Nie, nie z triatlonu, z CX-a, przepraszam, Van der Poel.
Nie. Tak. Mathieu van der Poel. Jego dziadek też coś tam wygrywał w Tour de France.
Tak?
Tak.
No i uwaga, Canyon. Dlaczego Canyon będzie najtańszy i czy to jest dobry rower? Canyon będzie najtańszy, ano to dlatego, że nie możecie do tego roweru się przymierzyć, nie macie gdzie iść, z kim porozmawiać o tym, nie macie za bardzo wsparcia takiego serwisowego stricte na miejscu, bo oni nie sprzedają się w sklepach stacjonarnych, tylko możecie sobie kliknąć na stronie, zamówić i z głowy rower przyjdzie. Dlatego też on będzie miał najlepszą cenę, ponieważ takie firmy jak my po prostu nie sprzedają, nie zarabiają, a no nie ma co ukrywać. No fajnie, jak dostajesz wypłatę?
Fajnie.
No fajnie, dla mnie też jest bardzo fajnie, a po to są takie sklepy jak my, po to są akcje na świecie prowadzone Support Your Bike Shop.
Co?
Nie, że support w rowerze, tylko że wspieraj swoje lokalne sklepy rowerowe, bo zawsze fajnie jest mieć gdzie zajść, podotykać, naprawić, porozmawiać, podzielić się wiedzą, zjeść ciastko, wypić kawę.
Dobra. I pogadać.
No i tyle. Czy to jest dobry rower?
Tak.
No bardzo dobry rower.
Tu się nie ma do tego przyczepić.
Nie można złego słowa powiedzieć o nim. No Van der Poel wygrywa sporo, ciągle gdzieś go słychać. Co on tam ostatnio? Masz zapisane na tablecie, co on ogarnął?
Nie wiem, ale wiem, że się wywrócił na igrzyskach i plecy sobie obił.
Prawda, prawda, no. Ale to jest...
Ale on jak nie wygrywa, to i tak ucieka, ucieka, a potem coś ten i...
No to oszalały chyba kolarz jest.
Oszalały jest ten człowiek.
Z racji, że sport, jakim jest kolarstwo przełajowe, jest oszalałe, to ten człowiek też musi być oszalały, on się szarpie. Ale wydaje mi się, że jak nabierze trochę ogłady takiej, w sensie będzie czuł kilka razy, że mógł to wygrać, a nie wygrał, bo stwierdził, że wygra 50 km przed metą już, no to wtedy będzie troszeczkę lepiej.
To może wygra.
Przechodzimy tutaj.
Do tego?
Do tego.
Co tu moje ściągi podpowiadają?
I teraz uwaga. Trek względem marek typu Pinarello czy Specialized będzie tańszy, no bo Spec kosztuje 64, Pina 70, ten kosztuje 57 700 w teorii, jest nawet dostępny w kilku kolorach, a raczej możemy pooglądać na zdjęciach
No.
kilka kolorów. No ale co mamy z Trekiem? Generalnie Trek jak stworzył najnowszą Emondę, która wyszła kiedy? 2-3 lata, 3 lata temu jakieś.
Dwa. Ta, wyszło dwa.
Wyszła 2-3 lata temu, stał się rowerem takim mocno uniwersalnym, bo on przód konstrukcyjny czerpie trochę z Madonki.
A ta jeszcze tamta, no. Tak, jest spłaszczony pod aero, już taki robiony jest bardziej.
Dokładnie, ale cała konstrukcja ramy jest
Tak jak tarmak do wspinaczek górskich, tak naprawdę i
Racingowa, tak, jest lekka. No i tu znowu wracamy do tego, że mamy koła Bontragera z Lifetime Warranty, mamy osprzęt znowu napchany Dura-Ace'a. Te wszystkie rowery, o których mówimy, to też jest istotne, one będą ważyły w granicach limitu UCI.
tam 6800 chyba limit jest.
No. I one gdzieś tyle ważą. Zdarza się oczywiście, że któryś będzie ważył trochę mniej. Czasami konstruktor stworzy rower jeszcze lżejszy. Wówczas zdarzało się, że na zawodach rangi UCI musiano te... Musiano? Jest takie słowo?
Musieli,
Ktoś musiał dociążyć rower czymś tam, żeby waga się zgadzała, bo pan sędzia przyszedł, rychły Dmitry, i mówi: o no, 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 my friend.
żeby waga się zgadzała. Ale tak naprawdę Trek, no to tylko ta Lizzie Deignan, tak? Ja nie wiem, z angielskiego słaby.
No.
To wygrała w tym roku Paryż-Roubaix.
No tak, ale Mistrzostwo Świata też wygrał.
Ale to 2 lata temu.
No tak, generalnie Trek, ja mam takie wrażenie, nie przechwalając, że mocno idzie w kierunku zawodów, wygrywania zawodów i tak dalej.
No nie ma kogo podkupić już.
No wszyscy gdzieś tam się porozchodzili troszkę, no.
A Nibali odchodzi chyba.
No tam nie wiadomo co będzie, ale mają bardzo mocny team MTB, mają dość mocny team szósty.
Co masz teraz? Tą firmę, co można spotkać na stacjach benzynowych, bo jest to Merida.
Przechodzimy dalej.
I w tym roku Merida wygrała tak naprawdę.
Jak to mówią, kto gites, ten wie.
Może i Gites. No i wygrał pan Sonny, ale nie Crockett z Miami Vice, tylko Sonny, no i Sonny
No i on tam, Sonny Crockett i białym tych.
O Sony! Sonny Crockett! Nieprawdopodobny Sonny Crockett! O Sony! O Sonny Crockett!
Colbrelli. Wygrał Paryż-Roubaix.
Tak jest. Tak, i w ogóle tu zaszła dziwna rzecz.
No zaszła, bo ten, co go gonił,
Ale to rak to było, nie?
chyba tak, ten, co go gonił z tego, z Ineos, to przecież koło mu źle napompowane miał w drugim rowerze, się wywrócił.
Tak. Tak, i uwaga. Merida, no co ty możesz powiedzieć? No podoba się dla mnie, ładna jest.
Tak.
Może taka trochę mi to Gianta przypomina.
Czy mi to jest wszystko to przypomina, te tylne, te trójkąty są niżej poprowadzone i dla mnie wszystko tak samo wygląda.
No, ale generalnie przypomina trochę Gianta, przynajmniej dla mnie tak troszeczkę konstrukcyjnie Propela. Znowu wracamy do tego, że mamy całość na Dura-Ace'ie. Koła te Viżyny to tak...
One są niezłe, tylko musi być dystrybutor, żeby miał wszystko do nich.
A nie bardzo tak chyba jest obecnie.
No nie, nie halo, nie halo z tym.
Nie halo, ale za to mamy dobrą cenę, bo najwyższy model 50 tysięcy to mamy... W ogóle o czym my rozmawiamy?
No.
Rower 50 tysięcy, 20 tysięcy tańszy niż Pinarello.
Tak. To dobra cena jest.
No, ale w skrócie to jakby to dziwnie nie brzmiało, to jest dobra cena. No i co? I to jest bardzo dobry rower tak naprawdę.
Tak. I nie są brzydkie.
Tylko nie są brzydkie, tylko w dalszym ciągu, tak jak Giant będzie Giantem, Merida będzie Meridą, to Gdzieś w mentalności nie układa to się w topie.
No nie, ale te rowery były, są i są w ProTourze tak naprawdę. I to od nastu lat.
Tak, i mają bardzo dobrą relację ceny do jakości, także jak ktoś ma ochotę, to na pewno błędu nie popełni.
No nie.
Ale czy zrobi wybitnie dobrze, to też tak.
Bianchi.
O! Sincet 1885. Już trochę produkują, co?
No. Taki, to pan wymyślił zaciski do kół.
Kto? Ten pan?
Bianchi.
Co ty mówisz?
No i co w Bianchi? Primož Roglič
Tak, to znane nazwisko, ale w ogóle zobacz.
i Wout van Aert.
Tak. Fastest line jest napisane. A to nie to. To nie to.
No oni na... No, a to nie. No co, oni na Oltrę.
Słyszałem, że Bianchi zadzwonił do ciebie, mówi, żebyś wymyślił rower i ty wymyśliłeś i on się pyta, jak nazwać.
No. Tak. Ja wymyśliłem. Sprint.
Normalnie.
Generalnie oni na Oltrę jeżdżą.
Oltra to. Tak. No i z kolei Bianchi to już taka jedna z tych marek takich włoskich, uważanych za takie dzieła sztuki. Trochę, tylko pamiętajmy, no, że to jest bardzo ładny rower. Ma trójkąt wyższy niż ty chciałeś.
No ma i to mi się podoba.
Tak, przy czym kurczę, no jak to jest z tymi włoskimi markami? Jak wygląda rzeczywistość? No rzeczywistość jest taka, że dostępność rowerów jest tragiczna.
Tam nie ma z nim komprendy z nikim.
Nie ma. Raz, że jest tragiczna, bo jak największe marki sprzedają w dziesiątkach tysięcy rowerów szosowych, to no dokładnie.
No to takie niszowe jak Maserati, Ferrari, tak?
Jest to fajne, tylko pytanie co potem, jak obsługa, jak gwarancja, no bo jednak fajnie wydać kilkadziesiąt tysięcy złotych i mieć pewność, że ktoś tam ci kiedyś pomoże.
Tak, że pomogą.
A tutaj
Ale rowery są generalnie ładne.
tak, ale jeżeli rozmawiamy o najfajniejszych, najszybszych rowerach, to tak, to co na nim zrobił.
No to to. Wiesz co na nim zrobił tak, nie ten. Ale to ludzie w Google sobie co zrobił Primož Roglič, bo dużo tego jest i ciężko tak naprawdę ten zajął pierwsze miejsce na jakimś wyścigu wieloetapowym, czy drugie, czy piąte, nie? Ale to takie dwa najbardziej znane, które u nich jeżdżą.
No Primož Roglič tak, on jeśli dobrze pamiętam, WLT wygrał ostatnio chyba ze 3 razy.
I Wout van Aert tak naprawdę. O, no, Vuelta, no.
No. I co nam zostało?
I zostało nam tak naprawdę Colnago.
I Colnago, Colnago. O Jezu, Colnago Polska, nawet nie wchodzę.
Chyba najbardziej kultowa marka tak naprawdę wśród kolarzy szosowych. Nawet u nas wisi jeden.
Ja bym generalnie Colnago chciał mieć. Nawet. Pogačar, no tak, no.
No i właśnie jego chciałem tak.
Tak. Tak.
A tam Majka też jeździ w tym roku. W UAE.
Tak. Tak. No ale generalnie, kurczę, no co można powiedzieć o Colnago? Są tu zdecydowanie, jak dla mnie, najładniejsze rowery, jedne z najładniejszych rowerów, jakie są produkowane na świecie. Tylko kurczę, no. Bardzo lubię pana Henryka Charuckiego.
Ale to cena tego roweru
No to nie ma czegoś takiego jak cena.
nie ma i
W Polsce jest dystrybutor, firma pośrednicząca, pan Henryk Harucki, którego darzę ogromnym szacunkiem.
z Langiem chyba on coś tam
Szacunkiem.
szacunkiem, no.
O, ale szacunk. Ty masz dobry szacunk? Kolorów jest mnóstwo, wygląda to zjawiskowo. No przecież o te łączenia tutaj, o to mi się bardzo podoba.
To mi się nie podoba. Mi nie.
Ja w ogóle jestem zakochany w tym rowerze, wygląda świetnie. Tylko kurczę, no znowu wracamy do tego, że nie chciałbym utopić kilkudziesięciu tysięcy, że jak mi się coś stanie, to przede wszystkim nie wiem, kiedy to przyjdzie.
Ale widzisz, bo to są rowery dla ortodoksyjnych kolarzy. Tak, którzy mają jakąś wiedzę, którzy chcą mieć rower nietuzinkowy, tak jak kupujesz Maserati, tak? Trzymasz go w garażu, bo się zepsuje.
Wąski.
I nie wiadomo, co
Ale ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
Wąs, jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
potem z tym robić tak naprawdę. Weźmiesz taki do sklepu, postawisz taki rower za 60 parę tysięcy i przyjdą ludzie, będą, nie powiem, co będą się robić na jego widok.
On będzie
No, no głaskać.
głaskać.
Wiadomo czym po czym. No. Generalnie mi się to rower jest ładny, ale nie wiem, czy bym wydał. Jak miał tyle kasy, czym go kupił. Mi się te mufy tam nie podobają.
No mi się te mufy tam podobają.
No mi nie.
I tak sobie myślę, ile tu rowerów wymieniliśmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Tak, zostaje jeszcze tak naprawdę Scott, który się przywija ciągle w Pro Tourze. Wilier.
No sporo tego jest, Cervelo i w ogóle, no jest tego sporo, ale taka ciekawostka, jakby ktoś chciał sobie kupić najlepszych 6 rowerów na świecie, to pół miliona mało.
To jest jeden problem.
Nie, czekaj, starczyłoby pół miliona.
No, to jest jeden problem.
Ale ćwierć miliona mało.
Ale ich nie kupi, bo ich nie ma.
Znaczy może zamówić i pewnie udałoby się skompletować na przestrzeni 2 lat.
No, czyli to już byłby stary rower.
I przy okazji kolory by się pozmieniały i nie daj Boże nowy model by wyszedł i tak dalej.
Ich pozmieniały i znów by nic nie było.
Także no współpraca z większymi firmami daje taki komfort, że jesteśmy w miarę na bieżąco z tym, co się dzieje i z ofertą.
Tak.
Dobra, będziemy kończyć. Dajcie znać, czy w ogóle jest sens kontynuować taką serię, gdzie pokazujemy Wam najlepsze, najdroższe, najszybsze, najfajniejsze sprzęty, nie tylko takie, które są dostępne u nas, ale i na świecie. A tak w gwoli podsumowania, jak mógłbyś wybrać tylko jeden, ale tak szczerze, jeden, jedyny rower szosowy, skądkolwiek.
Jeden rower stąd?
To chyba Pinarello.
Pinarello.
Ale nie na tych kołach, tylko na tych Miles coś tam, tych niemieckich.
Wiem, o których mówisz. No.
Nie te takie, tylko tam...
Tam te koła 30 ileś tysięcy kosztują.
A to nie te takie czteroramienne, tylko te co oni jeżdżą.
No nie, nie, nie.
Oni czasami jeżdżą na ich wyścigach górskich w tych kołach.
No. No.
To takie Pinarello chyba bym wybrał. No.
Piękne.
Tak jak lubię Treka, tak bym wybrał Pinarello.
Dobra, dziękujemy. Pamiętajcie o dzwonkach, lajkach, subskrypcjach. Widzimy się następnym razem. Piąteczka.